Ja nagram na Snapchata mojego, bo się mało udzielam, to muszę coś nagrać.
<laughs> Słuchajcie, Oliwka troszeczkę czuje się lepiej. Jesteśmy pod wrażeniem centrum Sarasoty, bo my nigdy tu nie byliśmy na pieszo. Zawsze przejeżdżaliśmy samochodem i nam się bardzo podoba, słuchajcie. Stwierdziliśmy, że te centrum jest bardzo spoko, co nie?
Spoko. I ładnie tak na boku.
Jest, słuchajcie, podobnie tak jak w Norwegii, w Oslo. Też takie fajne butiki. Zobaczcie, takie gadżety.
Zimno w tych kurtkach.
<laughs>
Nie no, spoko, ej, ale tak gorąco jest. Tata na Snapchata nagrywa.
Ty to masz Snapchata?
Tata Snapchaty, wiecie, to sprawy.
Wow.
Tutaj pokazuję okolice. Na Snapchacie możecie dodawać N D.
Jędruś.
Nie.
Jest zimno i różnie ludzie są ubrani.
A mi jest zimno tylko w ręce, wiecie? Ja nie wiem, ja ostatnio marznę w ręce. Ja nie wiem, co mi się dzieje.
Tak?
W ogóle mi jest zimno w ręce.
Wow. Taki zmarzlaczek jesteś.
Ale w ręce <laughs> tylko. Nie lubię tak.
Nie lubisz szału?
O Jezu, jak zagrocone tu jest, jak dużo ludzi.
<laughs> Tak inaczej niż na apartments.
Ja już się przyzwyczaiłam do takiej, wiecie, Sarasoty, nie?
<laughs> Do, te, do takiego spokoju.
Takiej. Ale czekaj, no. Gdzie ty mamy przechodzić, czy co mamy robić?
No i teraz możemy iść akurat.
Aha.
Nie wiesz, jak się chodzi po ulicy.
Ja, ja zapomniałam wszystko.
<laughs> No i tutaj są, słuchajcie, kawiarenki, kafejki. Andrzej, na Snapchata nagrywasz? Do my story. Zobaczcie, jaki fajny samochód. Korweta.
On your mark. Oh yeah, they're going now.
No patrzmy dalej, co tu jest. To jest takie wesołe miasteczko po prostu.
Idźmy z tłumem.
Idziemy na młyn śmierci.
A ja słyszałam, że to się nazywa młyn śmiechu.
Słuchajcie, powiem wam tak, że śmierdzi marihuaną ostro tutaj. Naprawdę. Ja myślę...
Chociaż ja nie wiem, jak to pachnie, ale no...
Ale to jest inne, inny taki zapach tytoniu, naprawdę.
Tak inny zapach, no, podniecający.
No i bardzo dużo tutaj ludzi pali marihuanę. Tak jak Krystian mi mówił i rzeczywiście to się sprawdza, bo ja mniej więcej wiem, jak to śmierdzi. U nas jest jedenasta, a u was jest piąta rano, kochani. Wy już śpicie w łóżeczkach. My spędzamy Sylwestra trochę tak inaczej, nietypowo, na wesołym miasteczku.
Na wesołym miasteczku, gdzie śmierdzi marihuaną.
<laughs> Takie wesołe miasteczko. Goodbye, Sarasota.
Ło, o matko, to jest za nami.
Jak wysoko.
Nie patrzy. czternaście.
Boję się.
I co, to tak będziemy jeździć, że się ciągle zatrzymujemy?
A, to i tak na dół zjedziesz.
Co to za jazda?
Trzeba wysiadać.
Przecież...
Jedno okrążenie.
A jak się poruszamy żółwim tempem.
A nie!
Wow.
O nie, teraz jesteśmy najwyżej.
No, teraz fajnie.
Fajnie widać, zobacz ile ludzi.
Zobaczcie.
Tam zobaczcie te restauracje, kawiarenki.
Mhm.
I teraz schodzimy już.
No nie śpi. A, no teraz to ja rozumiem, o to chodziło.
Zobacz, oni sobie skaczą.
Jeeeey! Ja jestem taką snapchatową vlogerką.
<laughs>
Zobaczcie, ile ludzi, to jest niesamowite!
To prawda.
To teraz skaczemy, nie?
Tak, dawajcie. Za trzydzieści subskrypcji.
Patrz, zobacz ile tam ludzi.
<laughs> A tam zobaczcie, młot. Śmierć.
To jest śmierć.
<laughs> Co oni tam robią?
Tam są, tam są łazienki.
Słuchajcie, to jest niesamowite!
Niesamowicie, wie, wiecie ile ludzi do tojtojów stoi?
Normalnie taka kolejka jak nigdy nie, nie widziałam.
Ja myślałam, że oni coś tam rozdają.
Nie no, gdzie to jest na tą tam trampoliny te te?
To jest niesamowite, ile ludzi do Toi Toi.
To jest niesamowite!
<laughs>
To jest niesamowite!
Dobrze, że w dwa tysiące siedemnastym nie zostaliśmy zablokowani w kolejce do Toi Toja. Zjeżdża pan na worku, zobaczcie, ma pięćdziesiąt lat i zjeżdża na worku. Zjechał z córeczką i jest happy. Coś im się zacina muza.
A... O, o!
Oho.
O, stop.
To jest wiesz, oni się bawią pewnie.
Stop.
Na chwilę.
I znowu.
I znowu masz się tam poruszać i kto się po...
Bo to wzbudza adrenalinę też.
Ta baba Jaga patrzy.
Aha.
Chcecie zobaczyć ujeżdżanie byka? Oliwka będzie następna, tak?
Nie, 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 bo to się patrzy.
Chcesz? Idź. No to ja pójdę.
Nie,
Andrzej, idziesz ze mną?
nie.
Nie poszłabyś.
Nie no, poszła.
No nie chciałabyś sprawdzić, czy rzeczywiście dałabyś radę?
No dałabym radę, bo jestem dzielna.
No to dawaj. Co za problem?
Nie. <laughs> No zobaczę, może potem.
No nie jesteś odważna, nie należysz do tych odważnych. Dawaj.
No to...
To nasza łódźka, nie pękaj.
No.
Nie!
<laughs> Wiedziałam, że i tak się nie zgodzi, ale...
Jezu! Mówię, nie, ani nada.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego nie.
To ty idź sobie.
No ja pójdę, a chcesz, żebym poszła?
Nie.
<laughs>
Też nie.
Nie!
A jak tata pójdzie?
A tata może.
Chcesz?
Nie.
O, pan jest chętny. O Jezu, jak mu... <laughs>
Ja bym poszła, ale jak to by było samo na sali.
Tak?
Jakby nikogo nie było.
A, no właśnie.
A ty?
Ja też.
No. Za nami stoi robot z laserami.
Co? Ja to bym poszedł tylko pod warunkiem, że go za rogi można trzymać.
A, a, jaki cwany. Nie można. No tak. O, dziewczynę namawiam. A ona mówi, że nie, że ja nie pójdę. O, patrz, woła ją. Idzie. <laughs> Jaka wkurzona. Chłopak idzie znowu. <laughs> Dobry jest. Brawo. Pan ma kupę na głowie. <laughs>
Niesamowite.
Każdy się patrzy pineapple.
To jest, to jest niesamowite. Ja muszę strzelić sobie fotę.
Bo koko nas walnie chyba.
Nie wiem, o co chodzi.
Ja muszę strzelić sobie fotę.
Ale każdy się tu patrzy.
Ja muszę sobie...
Stoi i się patrzy na pineapple.
O, uwaga.
Jeszcze nie, bo jeszcze mamy dziesięć minut.
Niesamowite.
<laughs>
Marychę jak krzyczy.
Za...
O Jezu, strasznie.
Masakra.
Słuchajcie, tu wszystko śmierdzi Maryśką. Naprawdę, niesamowicie.
To, to jest niesamowite, a nie jakaś marihuana. To jest
A może oni się napalili marihuany i patrzą się na pineapple i widzą coś innego.
niesamowity pineapple.
Oni wszyscy chcą zobaczyć pineapple i wszyscy idą w tym kierunku, zobaczcie.
To jest niesamowite.
Ta ulica się nazywa Pineapple Street. Pokażę wam tych wszystkich ludzi. Petardy gdzieś są.
My jesteśmy pomiędzy blokami.
Tam z tyłu, zobaczcie, nad morzem na pewno. Wow! Chodźcie szybciej. Dobra. Oni wszyscy byli nad morzem i przywitali nowy rok nad morzem, a my byliśmy tam. Zobaczcie!
Ktoś rozwalił hydrant.
O, jak fajnie.
Szczęścia, zdrowia i słodyczy. Antonio wszystkim życzy.
Zaśpiewaj
Zaśpiewaj, koteczku. Jeszcze raz, zobaczcie skrzyżowanie.
jeszcze raz.